Jeszcze tutaj w następnym moim wejściu kilka wierszy, które są taką obserwacją może natury czy różnych miejsc, w których bywałam. <clears throat> Wiersz bez tytułu. Czy znasz smak oscypków? Wiesz, to takie małe, spracowane rękami górzystych kobiet serca. Owieczki pachnące szałasem, skrzypcowymi uwerturami świtów i spokojnym wiatrem z dalekich łąk. One gadają słońcem, ciężkim mlekiem i pieśniami pasterzy. I druga część. Sanna, sanna w majestacie księżyców strzelistych, w ukrzyżowanej bieli dróg, w zagłębieniach czerni i srebrzystych modlitwach dzwoneczków. Sanna, sanna zaprzężonych wiatrów, tańczących pegazów, spiętych cuglami nocy. A to jest wiersz poświęcony morzu i taki ma tytuł, ponieważ y, zawsze kiedy sobie myślę, że mieszkam nad morzem, to, y, to myślę sobie, że jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, bo bardzo lubię, kocham morze. Morzu. Błogosławiona Twoja skóra, pomarszczona jabłkami staruszek mamroczących modlitwy o ciszę. Błogosławiony oddech kwileniem ptasich świtów i postrzępione w niebo wstąpienia obłoków. Budzę się razem z Tobą. Um, a to inna reminiscencja może jakichś wakacji na wsi. Żniwa. Kłos zacisnął w zębach promień i zażółcił cały snop maku. Woda spragniona osiadła na karkach ludzi i koni. Ptak skrzydłami osłonił czarny horyzont. Chleba. Um, tutaj jakiś chyba ciężki czas miałam, ponieważ napisałam taki krótki wiersz bez tytułu. Dojście do punktu, w którym wszechświat zamyka się na ścisku gardła i smak bólu. To tak dręczyć potrafisz, o miłosierny. Chociaż oczywiście nie zawsze podmiot liryczny jest alter ego poety, więc haha, może to nie moje przeżycie. A to jest wiersz, który chciałam, który poświęciłam i chciałam dedykować moim rodzicom, którzy cały czas są ze mną i są tam na górze i mi wiernie kibicują.
Brawo dla rodziców. Wspaniałą macie córkę.
Dzieciństwo. Rzeczywiście i moi rodzice dali mi bardzo dużo ciepła i miłości. I dają nadal. Dzieciństwo. Ojciec śpiewał mi Bogurodzicę i rosły popołudniowo-niedzielne lasy szczękiem opowieści.
Śpiewał mi ojciec o żołnierzu, motylu bez skrzydeł i zasypiałam słonym snem. Uczyła mnie matka słów o dobroci i blasku. Odpędzała cieniste demony, haftowała chłodne strumienie szepczących traw, haftowała moją twarz miękkością dotyku.
No jasne, już dawno pilnowali.
I jeszcze wtedy byliśmy Bogiem. I jeszcze jeden, ostatni wiersz w tej serii, jeśli Państwo pozwolą. To jest mój ulubiony wiersz. Dostałam za niego jakąś ważną nagrodę na konkursie, więc tym bardziej go lubię, bo <laughs> został opublikowany w jakiejś gazecie da- dawno temu, więc bardzo byłam z tego wtedy dumna. Budowaliśmy naszą łódź nękani światłem księżyców i słońca pod skalnym nawisem wzgórza. Zwierzęta wyczekiwały w oddaleniu. Budowaliśmy, aż zakołysała się wysoko, przykryta białym obrusem. Coraz bliżej ziemia i niebo w uścisku. Drewno skrzypi, pękają sznury. Zadrżała arka pełna psów, ptaków i koni. Wreszcie otworzyło się niebo, ruszyły wody i rzeka się stała. Wpłynęliśmy w bramę śmierci. Za nami wzgórze zawarło się z trzaskiem.